Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym rzucie młotem na kanale West Ham Polska. Ja nazywam się Janek Bukowiecki i dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym rywalu West Hamu w Lidze Konferencji. Wiemy, że Liga Konferencji jest takim turniejem, który przysparza sporo kontrowersji w mediach. Ostatnio Kamil Kosowski nazwał właśnie ten turniej, o ile się nie mylę, pucharem Biedronki czy pucharem Myszki Miki. No i faktycznie z jednej strony taką funkcję może on pełnić, ale skoro już w tym pucharze się jest, no to miło byłoby dołożyć go do gabloty, no bo w końcu taka jest jego funkcja. A tak się składa, że West Ham obok Fiorentiny czy Nicei jest jednym z tych zespołów, które mają na to największe szanse w tym sezonie, chociaż oczywiście jest jeszcze Lech Poznań, no i pewnie nikt by się nie obraził, gdyby West Ham na jakimś etapie tego turnieju zagrałby właśnie z drużyną Kolejorza. Tak czy siak, West Ham w najbliższym meczu zmierzy się z belgijskim Gent. No i teraz pytanie, jakim zespołem jest ekipa z Jupiler Pro League? O tym sobie dzisiaj pogadamy. Jaką drużyną jest Gent? Ano przede wszystkim warto pamiętać o tym, że to wciąż drużyna Młotów jest sporym faworytem. Patrząc ogólnie na statystyki z tego sezonu Ligi Konferencji, no to jedynie Fiorentina, tak jak mówiłem już we wstępie, jawi nam się jako taki naprawdę mocny rywal, z którym potencjalnie West Ham może nie to, że mógłby mieć problem, ale raczej grałby jak równy z równym. Patrząc na resztę zespołów, można się spodziewać tego, że niezależnie od tego, z kim West Ham by się mierzył, no to byłby w większości meczów faworytem i tak też się dzieje właśnie podchodząc do meczu z Gent. Wydaje się jednak mimo wszystko, że David Moyes na mecze pucharowe to jest trener, który zwyczajnie jakoś sobie poradzi. Przynajmniej ja tak traktuję Davida Moyesa, że jest to szkoleniowiec, który po prostu pod kątem tych najbliższych spotkań właśnie w pucharach, pod kątem dostosowania taktyki na ten jeden mecz może być bardzo skuteczny. I nie mówię tutaj o starciach z jakimiś rywalami z niesamowicie wysokiej półki, bo wiemy doskonale, jak wygląda bilans Davida Moyesa w tych pojedynkach z drużynami z top sześć, że zazwyczaj tam sukcesów nie było, ale patrząc na to szerzej, uważam, że David Moyes po prostu pod kątem taktycznym na jeden mecz jest w stanie odpowiednio nastawić zespół, co widać było wielokrotnie, czy w tym, czy w poprzednim sezonie, kiedy płynne było przechodzenie z systemu z trójką z tyłu na czwórkę i tak naprawdę to balansowanie między piątką na przykład właśnie ustawioną w linii defensywnej, a między bardzo aktywnymi wahadłami. To jest coś, co zwyczajnie umie zrobić David Moyes z lepszym lub z gorszym skutkiem, zależy od meczu, natomiast w meczu z Gent mimo wszystko uważam, że odpowiednią opcją będzie piątka z tyłu. Dlaczego? Ano dlatego, bo bardzo mocnym punktem właśnie drużyny z Belgii jest atak skrzydłami, zwłaszcza skrzydłem prawym. W tym momencie widzicie te statystyki, które przygotowałem specjalnie do tego filmu z kilku ostatnich meczów Gent w lidze belgijskiej. O ile się nie mylę, to było, to były ostatnie trzy spotkania jeszcze przed tym weekendem. I w każdym z tych meczów, jak możecie zauważyć, lwia część ataków czwartej ekipy Ligi Belgijskiej była przeprowadzana prawym skrzydłem. Czy to oznacza, że tutaj będą kłopoty po stronie West Hamu? O tym się przekonamy, no bo umówmy się, że tak jak mówiłem już we wstępie, niezależnie od tego, Z kim gra West Ham, raczej w przypadku meczu w Lidze Konferencji Europy można się spodziewać tego, że to młoty będą sporym faworytem i Emerson to jest piłkarz, który może wystąpić na tym wahadle, może tam zagrać ktokolwiek tak naprawdę, nawet jeśli będzie to ustawienie z czwórką z tyłu, no to i tak można się spodziewać tego, że nie będzie mieć większych kłopotów z tym West Ham United. Natomiast patrząc na te doniesienia, które słyszymy wielokrotnie z mediów mocno związanych z West Hamem United, na doniesienia choćby od Exa, o których często mówiliśmy w naszych młotcastach, zwyczajnie David Moyes bardzo dużą uwagę przywiązuje do tego, jakie mocne strony ma dany przeciwnik. No a właśnie mocną stroną Gent na pewno jest to, że po pierwsze atakują skrzydłami, zwłaszcza skrzydłem prawym, no bo tak jak widzieliście na tych grafikach, naprawdę większość ataków właśnie tą strefą jest przeprowadzana. Z drugiej strony to także jest zespół, który dość często wrzuca piłkę w pole karne, który dominuje, gdy mówimy o posiadaniu futbolówki, a wiemy też, że Młoty akurat są taką ekipą, która może sobie pozwolić na to, żeby oddawać piłkę. Też David Moyes nie ma jakiegoś szczególnego parcia na to, żeby tę futbolówkę cały czas przy nodze jego piłkarze mieli. Zespół do, dosyć komfortowo czuje się właśnie, gdy oddaje futbolówkę rywalom, dlatego też spodziewałbym się mimo wszystko tutaj piątki z tyłu. Przynajmniej dla mnie ten scenariusz nie byłby wcale żadnym zaskoczeniem, no bo właśnie wiemy, że często atakują skrzydłami, wiemy, że trzeba będzie zwyczajnie mieć ludzi do walki tej powietrznej, fizycznej, w polu karnym przy okazji jakichś wrzutek, nawet jeśli będzie ich nieco mniej niż w meczach Ligi Belgijskiej z udziałem Gentu, no to choćby Nayef Aguerd, ktoś taki jak Kurt Zouma i Aguerd ustawiony jako ten półlewy stoper, wydaje mi się, że on zwyczajnie będzie w stanie zabezpieczyć tam tę lewą flankę, nawet pomimo tego meczu z Newcastle United, który ostatnio był dość słaby w wykonaniu Aguerda, no zresztą ten gol zawalony bodajże na jeden do trzech już na początku drugiej połowy, to jest w stu procentach jego wina, ale to jest przecież wyprowadzenie piłki, a niekoniecznie interwencja w defensywie. W defensywie uważam, że Marokańczyk jest piłkarzem, który może spokojnie kandydować do miana najlepszego obrońcy właśnie Młotów w tym sezonie. Zresztą, o ile się nie mylę, asystent Davida Moyesa właśnie mówił w jednym z wywiadów, że Nayef Aguerd jest najlepszym transferem letnim, gdy mówimy o West Hamie United, i odnoszę wrażenie, że wciąż tak to może wyglądać, że właśnie ta piątka z tyłu będzie całkiem pożądana, gdy mówimy o wszelkiego rodzaju atutach drużyny Gent, tym bardziej, że to jest zespół, który bądź co bądź sporo bramek traci. Tutaj mam przygotowane konkretne statystyki, aby Wam to pokazać. W tym sezonie Ligi Belgijskiej Gent piętnaście zwycięstw, sześć remisów, dziewięć porażek, pięćdziesiąt jeden punktów zgromadzonych przez ten zespół, pięćdziesiąt sześć bramek strzelonych, więc oczywiście to jest wynik na plus, patrząc na to, że minęło trzydzieści jeden kolejek, natomiast ponad jedna bramka średnio tracona przez zespół Gentu na mecz także wskazuje na to, że to jest drużyna, która mimo tego, że dominuje, gdy mówimy o utrzymaniu się przy piłce, mimo tego, że To jest zespół naprawdę świadomy taktycznie, który dobrze panuje nad całym spotkaniem, no to wciąż zdarza im się kilka momentów w takim meczu przykładowym, gdzie można ich zaatakować, gdzie zdarza im się zwyczajnie pomyłka w koncentracji, jakieś rozluźnienie i wtedy należy to wykorzystać. Zresztą ogólnie rzecz ujmując także to jest coś, co warto podkreślić, że tutaj jeśli będzie to na przykład ustawienie pięć dwa trzy albo pięć cztery jeden w przypadku West Hamu, to znaczy z dwójką środkowych pomocników i gdzieś tam jeszcze trzeba będzie upchnąć Lukasa Paquetę, trzeba będzie korzystać naprawdę bardzo mocno z możliwości strzału z dystansu. To jest także coś, co dało się zauważyć, oglądając wszystkie bramki stracone przez Gent. Tak się składa, że właśnie czegoś takiego dokonałem na potrzeby tego odcinku i naprawdę, gdy mówimy o strzałach z dystansu, ich bramkarz ma spore problemy, często pluje przed siebie, więc tutaj wystawienie kogoś takiego jak Danny Ings z przodu także może być dosyć e, korzystne, bo zwyczajnie taki list pola karnego może się przydać właśnie, gdy mówimy o spotkaniu z Gent, gdzie tych dobitek może być relatywnie dużo. Także pod kątem tego spotkania wydaje się, że Said Benrahma, no oczywiście to jest raczej piłkarz, którego należy traktować jako pewniaka w wyjściowej jedenastce młotów, patrząc na wiele jego występów w tym sezonie. To jest naprawdę piłkarz, który ciągnie tę grę ofensywną West Hamu do przodu, co pokazał na przykład w meczu z Aston Villą. Oczywiście było jeszcze wiele spotkań Benrahmy udanych, natomiast ja będę się upierał, że ten mecz z Aston Villą naprawdę był fantastyczny w jego wykonaniu, był on głównym aktorem wtedy na London Stadium, o ile się nie mylę, dziesięć strzałów oddał wtedy Algierczyk, więc w ogóle nieprawdopodobna liczba. Raczej byśmy nie, nie powiedzieli, że jakikolwiek piłkarz West Hamu będzie w stanie oddać tak dużo uderzeń. Co więcej, większość była z dystansu, no i też Said Benrahma jest w stanie zagrozić pod kątem stałego fragmentu gry, a to także jest minus Gent, no bo dużo jest faulów właśnie w okolicy pola karnego drużyny z Belgii. I na koniec piłkarze, na których warto zwrócić uwagę właśnie gdy mówimy o drużynie Genty, a to są następujące nazwiska. Między innymi to jest Gift Orban, dwudziestoletni napastnik z Nigerii, który w tym sezonie w Lidze Konferencji Europy ma cztery bramki, w Lidze Belgijskiej siedem bramek oraz asysta. To jest zawodnik, którego nie tylko należy traktować jako zagrożenie w tym spotkaniu, ale też, co warto pamiętać, że to jest mimo wszystko Liga Belgijska, liga eksportowa, więc kto wie, być może prędzej czy później Gift Orban zagości, czy to w lidze francuskiej, do której przecież nie ma tak daleko, czy to na przykład w Premier League. A tak się składa, że no właśnie, być może napastników nie brakuje w drużynie West Hamu, no bo jest Ings, jest Antonio, jest Gianluca Scamacca, natomiast zwyczajnie warto mieć go na radarze. Drugim takim zawodnikiem ofensywnym jest między innymi Hugo Cuypers, czyli dwudziestosześcioletni Belg, który w tym sezonie w lidze Ma już szesnaście bramek, cztery asysty i cztery bramki, tak samo jak właśnie Gift Orban w lidze konferencji. To są zawodnicy, którzy oddają bardzo dużo uderzeń w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut. Hugo Cuypers około trzech, natomiast Gift Orban ponad cztery strzały, więc to jest coś, co zwyczajnie trzeba będzie wziąć pod uwagę, trzeba będzie zwrócić zwyczajnie na to szczególnie mocną uwagę choćby Declanowi Rice'owi, żeby tutaj nie pozwolił im się odwrócić z piłką w stronę bramki, żeby także nie było takiego zagrożenia jak w przypadku właśnie Gent, że będzie jakaś dobitka po strzale, żeby zwyczajnie nie było tak, że w pewnym momencie West Ham się zacznie desperacko bronić, chociaż tego raczej nie przewiduję. Umówmy się, że tak jak mówiłem na wstępie, West Ham jest sporym faworytem i tutaj to jest coś takiego, czego zwyczajnie nie można zepsuć. Mówię oczywiście o tym ćwierćfinale Ligi Konferencji Europy. David Moyes mówił zresztą, o ile się nie mylę, przed meczem z Larnaką w poprzedniej rundzie, że o ile rok temu West Ham był w półfinale europejskich rozgrywek, no to teraz trzeba będzie to poprawić przynajmniej o jeden krok, czyli awansować do finału, a później niech się dzieje, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. A tak się składa, że no właśnie w tym sezonie naprawdę West Ham musi się zgadzać z wolą nieba, no bo raczej nikt nie spodziewałby się tego, że będzie w strefie spadkowej na kilka kolejek przed końcem sezonu Premier League. Nawet jeśli ostatnio przytrafiło się zwycięstwo z Fulham, no to wciąż, gdy mówimy o utrzymaniu, West Ham nie może być pewny tego w lidze angielskiej, aczkolwiek patrząc na arenę europejską, tutaj już młoty radzą sobie naprawdę wyśmienicie. No i trzymamy kciuki, żeby to się udało, żeby tutaj West Ham odniósł zwycięstwo. Mam nadzieję, że ten serial, czy ten zwyczajnie odcinek, tak chyba należy to no, określić w postaci tego filmu na kanale West Ham Polska Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Skomentujcie ten film, jakim wynikiem typujecie, że zakończy się mecz West Hamu właśnie z Gentem i czekamy na to spotkanie. Nie przedłużając dalej, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!